Tak paruje elewacja. No właśnie. Trochę zimno jest. Proszę. Taki przymrozek w nocy, że mojego auta nie widać. Yeah. Zresztą Agaty to samo. Tylko się Dziunia cieszy. O, tam macha Agata. Idę zobaczyć do ogrodu, jak tam sytuacja wygląda. Nieźle. Wszystko zmrożone. I kogut sąsiadów mnie wita. <laughs> Ale drze tego ryja. <laughs> O kurde. Co tu się stało? Szpinak mój. Bożeś ty mój. No. Nie wszystko zebraliśmy, zresztą szpinaku nie mieliśmy zamiaru zbierać. A jedyne, co mnie martwi, to selery. Bo liście to na bank zmarzną. Zobaczymy, jak korzeń. Może to przeżyje jeszcze. Nie wiem, pierwszy rok. Człowiek się uczy na błędach. Metodą prób i błędów. O matko, papryka. Mm. O kurde, kość. Ja cię, a minus dwa tylko w-, mam w telefonie napisane, że tutaj było. Ale coś czuję, że tak minus trzy to na bank. Może nawet minus cztery. No strasznie zimno. Wszystkie zioła pomarzły. Jarmużowi to się nic nie stanie, on jest akurat odporny. Ale reszta... No ciekawe. Co przeżyje, co będzie żyło po mrozie.
Jarmużuż ty mój! Nie, temu to nic nie będzie. Jarmuż jest rośliną mrozoodporną, a jak przeżyje do przyszłego roku, to będzie kwitł i się sam rozsieje. Taka ciekawostka. Pietrucha padła. Brukselki, ale ja. No nieźle, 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 nieźle. Bruksele. E, tych w środku nie zmroziło, tylko zewnętrzne liście. Hmm. Papryki mi trochę szkoda. Ale miejmy nadzieję, że jeszcze odratuję ją. O kurde. Miałem dzisiaj wstać o czwartej. Montować dalej filmy. Ale poszedłem spać o gdzieś tak, no, przed dwunastą. I nie zauważyłem, że telefon ma pięć procent. Więc się w nocy rozładował. I tyle mnie obudził. Zobaczcie, łabędź. Widać go? Jeden samotny poleciał. Piękny, ten charakterystyczny odgłos skrzydeł łabędzia. Jak leci. No, także telefon mi się rozładował i tyle wstałem. Wstałem razem z telefonem Agaty. Więc o szóstej trzydzieści. No to przynajmniej sobie odespałem. Oho, skrobanko. Co jest, Agata? Masz skrobankę?
Te doły mają dzisiaj zniknąć.
Jakie doły?
Bo ja...
O kurde. No, <clears throat> nie mogę dziuni z tego wyleczyć.
Co?
Nie mogę dziuni z tego wyleczyć. No, ciągle.
To uważaj, bo ja ją zawsze leczę.
Daj, ja ci wyskrobię. Jedziesz, człowieku, jedziesz! Widać mnie. Zostałem oświecony. Pani też się przygląda?
Dobra.
Dobra, proszę bardzo.
Uff, zimno. Jadź. Jadziesz, jadziesz, to jadź. Nie wstydziaj się. A ino po pracy na wieś wracaj.
Aha.
Co byś nie zapomniała.
Do kogo mam wracać?
Ziemniory kupuj.
O nie.
Po chu kupować ziemniory, jak są w ziemiance.
Już mam wykopane. Eee,
Oby selery nie zmarzły.
no właśnie ci zerwie.
Ładnie wygląda Agatka dzisiaj, nie?
Nie.
Słuchajcie, popatrzcie jeszcze raz na koniec. Agatka, pokaż się. Jakie to ładne.
Oj, Misiek. Eee,
Najładniejsza baba we wsi.
<laughs> na pewno.
Z koła gospodyń wiejsko-miejskich.
Eee, pamiętam tylko ponad.
Dobrze, będę jadł regularnie.
Dobra.
Chyba jest, chyba trzeba ogrzewanie włączyć. Chyba trzeba ogrzewanie włączyć. Chyba trzeba ogrzewanie włączyć, proszę pani. Na szybko. Już się pewnie rozgrzał.
Dobra. Jadę.
No zanim dojedziesz do asfaltu, już będziesz miała rozmrożone.
No ja wyjeżdżam ze wsi, to już mam ciepło.
Tak? No to szybko, to ta chądziunia się szybko nagrzewa. Moja to wyjeżdża z bramy, już jest nagrzana.
Dobra, mi pa. O, już mam lusterka ładne.
Pa bomblu.